A trzy jeden osiem T F S I, błąd P dwieście jeden cztery zero zero, czujnik położenia klap wirowych w dolocie. Ten czujniczek jest zlokalizowany przy kolektorze, yy, po drugiej stronie sterownika klap. Mam już wpięte igiełki i pokazuje mi cztery dziewięćdziesiąt siedem, czyli tak jakby był uszkodzony. Wejdę sobie w pomiar parametrów rzeczywistych. Gdzie te parametry? Jest. Aktualna i wymagana i mam informację o uszkodzeniu. Teraz dociskam sobie igiełką, zmienia mi się na jeden przecinek pięć wolta i klapy zamknięte. I teraz jeszcze spróbuję skasować usterkę przy dociśniętym czujniku, bo tak się nie da, nie da się tego skasować, tylko jak to zrobić? Dobra, dociskam, kasuję, nie ma błędu, czyli problem mamy we wtyczce bądź też w wiązce. Zaraz się za to zabiorę. We wtyczce, w czujniku wszystko ok, natomiast we wtyczce na instalacji dogiąłem troszeczkę piny i popsikałem preparatem wypierającym wilgoć, poprawiającym połączenia elektryczne. Odpinam czujnik, uruchomię silnik. Czujnik wyjęty, wyczyszczony, styki podoginane, działanie poprawne, błędów brak.